Biblioteka Publiczna Miasta Marki zaprasza 29 listopada we wtorek o godzinie 18 na kolejne bezpłatne warsztaty dla dorosłych z cyklu Kreatywne Wtorki z Akademią Sztuk Różnych. Tym razem zrobimy dekoracyjny wianek na drzwi. Za bazę posłuży nam styropian owijany jutą z naturalnymi i biało-srebrnymi dodatkami. Marecki Ośrodek Kultury im. Tadeusza Lużyńskiego zaprasza w sobotę 3 grudnia od godziny 16 wszystkich miłośników gier planszowych na markowe planszówki. Mareckie Centrum Edukacyjno-Rekreacyjne zaprasza 1 grudnia o godzinie 19 na stand-up Life Hack Grzegorza Dolniaka. Centrum Aktywności Fabryczna 3 zaprasza 1 grudnia o godzinie 18 na spotkanie organizacji pozarządowych. Wszystkich pomocników Świętego Mikołaja zapraszamy do Mareckiego Ośrodka Kultury im. Tadeusza Lużyńskiego już 4 grudnia do Fabryki Prezentów. Tradycyjnie, jak co roku, na jeden dzień nasz ośrodek zamienia się w fabrykę prezentów, gdzie możecie pomóc trochę Mikołajowi i stworzyć wyjątkowe upominki dla najbliższych. 4 grudnia w niedzielę o godzinie 15:30 zapraszamy na spektakl teatralny dla dzieci od drugiego roku życia pod tytułem Kiedy pada śnieg w wykonaniu sceny elfów. Serdecznie zapraszamy.